Cześć, Sqosh po tej stronie się kłania. A trzy przesyłki, uzupełniamy już istniejące serie, nowe rzeczy, nowe serie się też pojawiają. Zostańcie ze mną, przejrzymy je wszystkie. Zapraszam na film. Pierwsza przesyłka. Każdy wie pewnie z moich widzów, że tak pakuje Metal Market. Wolno pakuje, <laughs> trzeba się na to naczekać, ale jak już zapakuję, no to zapakuję. Mamy tutaj rachuneczki. Ok, zobaczmy, zobaczmy, co, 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 co tu jest, co tu jest. A, to ta piękna pani. To ta piękna pani z Bratysławy. Słowacka mennica e, wydała właśnie trzecią monetę jakiś czas, ale wiadomo, jeżeli chodzi o dystrybucję, to właśnie mamy ją w ręku, ale zobaczcie, czy widzicie te mleko? Sprawdźmy, czy wszystkie są takie. Ta jakaś bardziej czysta. Też mamy tutaj z tej strony. Uuu. Pani Marilyn Monroe dostała mlecznych piegów. Nie wnikam. trzydzieści tysięcy sztuk nakładu. Zobaczmy jedną sztukę. Włączmy światło też. Przybliżyjmy się bliżej. No i są. Jest niewątpliwie problem. Powiem szczerze, im więcej mam monet, im więcej czasu one są ze mną. Pojawiają się nagminnie. No, ta mennica, dajcie mi w komentarzu, bo tak naprawdę z tej mennicy to tylko to zbieram. Inne pozycje odpuściłem. Powiedzcie, czy wy macie na innych monet z tej oto mennicy też monety z problemem. Ok, to jest trzecia moneta. Znamy tą panią. Każdy pewnie wie, kto to jest. Zobaczcie. A jak wyglądały wcześniejsze? Tak. Zobaczcie. Tu mamy Dianę, Monalizę.
No, tył monety jest za każdym razem inny, to muszę przyznać. Na tych nie widzimy problemu. A może coś tam gdzieś, coś. No w każdym razie tutaj mamy na samym starcie już. Ok. Jak Wam się to podoba? Seria ikon. Ikon popkultury. Tak można to nazwać. Trzecia moneta z serii. Dajcie znać, czy macie to, jak uważacie, czy to jest warta, pozycja warta uwagi według Was. E, dobra, e, tutaj mamy. Sprawdźmy tutaj, co się nam wysypie. A to pakuję w ten sposób. Srebrna mennica. Super. Wyciągnijmy to wszystko. Dobra. Wow. Mamy Barta, Bart Simpson.
Ay, caramba!
A Tuvalu Perth Mint. Seria wystartowała w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale zaraz to sprawdzimy, bo mamy je wszystkie. Ta sama moneta wyszła wcześniej w, jako dwuuncjowa, high relief, jako soczewka taka, wydanie pudełkowe o niskim nakładzie, a tutaj mamy bulion, ten bulion z rolki. No, jakość nie, nie ukrywam, jest bardzo dobra, jak każda moneta z Perth Mint, nie ma się do czego przyczepić. Zobaczmy wcześniejsze te rzezimieszki, jak wyglądało wcześniej to wszystko. Seria zaczęła się od Homera dwa tysiące dziewiętnasty, tak jak mówiłem, później był Krusty, Bart, jest i mama i dziecko. Nie znam, rzeczywiście nie pamiętam już, tutaj jest cała familia, łącznie z, ze zwierzakami. I to by była jako szósta, siódma jest już do kupienia w sklepach też polskiej dystrybucji. Siódma, siódma moneta przedstawia Homera. W podobnym układzie jak The Krusty i Bart, No, ciekawa, ciekawa seria, naprawdę. Może w Polsce tak średnio popularna, ale w, w, w krajach anglojęzycznych, gdzie ten serial był naprawdę no mega popularny, te monety też są o wiele bardziej niż u nas. W każdym razie polecam, naprawdę warto, jakość jest potwierdzona. Ok, zobaczmy, co jeszcze tutaj jest, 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 jest. Ho, to tu już się nam wysypało. Od czego zacznijmy? Zacznijmy może od Benjamina. Czy my go otworzymy, żeby zobaczyć? Aha. Zobaczcie. Delikatne lustro. Tutaj UPMEX. UPMEX stoi za tym. Freedom of Speech. Press, Religion. No, to ma być pierwszy. Co wiemy na ten temat? Eee, na pierwszym, pierwszy srebrny medal z tej serii wyskoczył nam Benjamin. Znany wcześniej z obiegowego srebra, znaczy wiadomo, mówię o, o samej numizmatyce, z połówki dolara, tu mamy rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i to było jako obiegowe, moneta obiegowa, próba dziewięćset, z tyłu dzwon. No klasycznie, klasycznie. To jest jeden, jeden z założycieli Stanów Zjednoczonych, ojców, można <laughs> też tak przemyśleć taką tezę. Frank, Franklin był zwolennikiem wolności we wszystkich aspektach, porównywał wolność słowa do wolności myśli, ponieważ ze zdolnością wolnego rozumowania, pojmowania wywodzą się wszelkie inne wartości. Na tej podstawie umieszczono w pierwszej poprawce Konstytucji Stanów Zjednoczonych prawo do wolności religii, prasy, słowa, petycji i zgromadzeń. Więc mam, mamy freedom of speech, press and religion. A jak Wam się to podoba? Mamy tutaj symbole religijne, tutaj mamy prasę. A jak, jak, jak uważacie? Może być to coś, coś ciekawego? Zobaczymy, jakie, jakie inne postacie się pojawią. Na pewno, na pewno będzie ich trochę, znając UPMEX. Myślę, że będą szli na ilość i dosyć, i dosyć szybko zobaczymy kolejną. Dobra. Ciekawe, ciekawe. Uuu, tu mamy panią.
Ech, Germania Mint. I tu mamy Germania dwa tysiące dwudziesty drugi. E, najnowsza. E, dwadzieścia pięć tysięcy nakładu, co mogę powiedzieć? No, gdzieś tu jeszcze powinien być do niej papierek. Tak jest, tak wygląda papierek, certyfikat. pięć marek, jedna uncja. Wcześniejsze seria wystartowała w dwa tysiące dziewiętnastym roku z, z tą oto, z tym oto medalem, bo nie możemy mówić o monecie. Kolejny, kolejną jaka wyszła, to była dwa tysiące dwudziesty, a tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no i pyk, jest czwarta moneta z serii. Sporo z Was lubi tą mennicę, sporo z Was pewnie też ma te monety. Ok. Kolejna, powiem Wam, bardzo mi się podoba ta seria, a to nic innego jak zwykły bulion z tuby. Perth Mint e, wydaje coś takiego jak Super Pit Australia. E, seria zapoczątkowana została w dwa tysiące dziewiętnastym roku. E, później był rok przerwy, nagle pojawiła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, nie, dwutysięcznym, zaraz zobaczymy, bo nie chcę, nie chcę prze, no tutaj się pomylić. dwa tysiące dziewiętnasty, później była, tak jak mówiłem, rok przerwy i dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ta jest dwa tysiące dwudziesty drugi. Nakład, nakład to jest sto tysięcy egzemplarzy, to jest, tak jak wspominałem, bulion z tuby. Zobaczmy poprzednie. Często, częste zarysowania są na tych monetach, bo traktowane to jest jako, jako zwykły bulion. Pierwsze te monety pojawiały się w Polsce. Tegoroczny wypust można kupić już chyba tak naprawdę w każdym sklepie był już, a może jeszcze jest. Mamy tutaj olbrzymią, olbrzymią koparę Komatsu, chyba tak się nazywa ta firma, wiel-, wielgachna. Największa kopalnia odkrywkowa w Australii. No, mają się czym szczycić, fajnie to wygląda na, na zdjęciach, nie wiem jak na żywo. Trzecia moneta z serii, dla mnie bomba, jednym słowem. Już nie będę wkładał w kapsle. Dobra, co tam jeszcze? Co tam jeszcze jest? Wow. Zobaczcie. Tak. Otwórzmy to. Mm-hmm.
Liopleurodon. Można sobie język połamać, jak się nie jest e, archeologiem. E, I zobaczcie. Jeden chyba z lepszych wizerunków e, tej serii. Podoba mi się te, ta wypukłość przy, przy toni wodnej. Tutaj mamy jakiegoś ichtiozaura, a, a tu mamy tego jegomościa. Tak jak każda z tej serii, najpierw wyskakuje złoto, później bulion, albo w tym samym czasie na końcu wyskakuje w kolorze. To jest już... Yy, hmm, hmm, która to jest z serii? Chyba ósma. Co wiemy na ten temat? Liopleurodon, rodzaj pliozaurów, czyli wielkich morskich gadów drapieżnych żyjących na przełomie środkowej i późnej Jury. Pliozaury zajęły wtedy miejsce wielkich ichtiozaurów, pozostawały największymi drapieżcami mórz do połowy kredy, kiedy z kolei zostały zastąpione przez morskie jaszczurki mozozaury. W przeciwieństwie do lepiej poznanych długoszyich plezjozaurów, tak jest, miały wielkie głowy, krótkie szyje i, i raczej e, dłuższe ciało oraz rozszerzony tył czaszki, gdzie znajdowały się potężne mięśnie szczęk pełnych wielkich zębisk. Zobaczcie. Cztery silne płetwiaste kończyny i smukłe ciało sugerują, że były dobrymi pływakami. Prawdopodobnie polowały zasadzki jak dzisiejszy rekin żarłacz biały. Ich zdobyczą mogły być wielkie głowonogi, ichtiozaury, plezjozaury, rekiny i inne duże zwierzęta, które udało im się upolować. Liopleurodon całe życie musiał spędzać w wodzie i z tego powodu był najprawdopodobniej żyworodny, ponieważ nie mógł wychodzić na ląd, aby złożyć jaja, jak dzisiejsze żółwie morskie. Podobnie jak, jak one, one wypełzają na brzeg w określonym czasie. Jego płetwiaste kończyny miały zbyt słabe połączenia z kręgosłupem, aby mogły utrzymać tak potężne ciało na lądzie. Prawdopodobnie gdyby został wyrzucony przez sztorm na brzeg, udusiłby się pod własnym ciężarem, tak jak dzisiejsze walenie, które e, osiadają na mieliźnie i po prostu, no, jeżeli człowiek im nie pomoże, no, giną.
Bardzo ciekawa moneta. Według mnie. Tutaj zobaczcie, też świeża i mamy już jakieś, jakieś mleko. No co mogę zrobić? No dostaję takie, no i takie będę trzymał. Znacie, macie ten problem, a może niektórzy z Was już się wyleczyli z tego. Ja chyba zacznę machać na to ręką, bo nie mam na to wpływu. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, rozwijamy. O, kolejny Barcik. Kolejny Benjamin Franklin. O, zobaczcie. Tego, tego robota przypis-, przypisujemy do serii Star Wars, a bardziej do serii związanych z serialem Mandalorian. A, to jest I G jedenaście, z tego co, co pamiętam, dwadzieścia pięć tysięcy nakładu, e, Newey dwa dolary. E, wiecie co, wróćmy jeszcze do tego, e, do tego gada. Mamy wcześniejsze. Kto nie wie, jak wygląda pełna seria, no to zobaczcie, to jest pełna do tej pory. To będzie jako pięć, sześć, siedem, osiem. Znamy już wizerunek dziewiątej monety. E, niektórzy mówią z was, że przyspieszyła, że oni wydają, wyrzucają. Nie, oni od razu powiedzieli, że to będzie tak, e, wystrzeliwało. No, trzy monety do roku, cztery monety do roku, więc tutaj nie, nie ma co mówić o tym, że wysypują się. No, niedługo będzie koniec, pewnie rok czasu i zamykamy temat. To jest pełna seria w bulionie. Co do, co do Mandaloriana, monety, które można w jakiś tam sposób przypisać do tej serii, to jest sama, sam symbol. Jako pierwsza dwa tysiące dwudziesty, Mandalorian, jego wizerunek dwa tysiące dwudziesty pierwszy, symbol Imperium dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Potem mamy go, Grogu, Gorgu, czyli Young Yoda, mały Yoda. Ktoś oglądał Star Wars, to wie, kto to jest, co to za postać. No i tutaj mamy symbol Rebelii dwa tysiące dwudziesty drugi i teraz wyskakuje ten oto, można powiedzieć, płatny zabójca albo robot zabójca na zlecenie, zrzeszony w gildii, tak, to jest tak jakby, no nie wiem, można powiedzieć, E, grupa płatnych zabójców, nie? Okej. Zapraszam do oglądania serialu. E, bardzo porządnie wykonany. E, mi się naprawdę podoba. A tu, a tu słuchajcie, nic innego jak wydanie Ramu, e, sumatrzański słoń, Australia Zoo. Zobaczcie. Mm. I tutaj mamy trochę takie sprzeczne informacje. Kto z Was słyszał e, o tym, że seria wydała, została pier- wydana pierwsza moneta e, w dwa tysiące dwudziestym roku i mamy tego sumatrzańskiego tygrysa, który tapla się w błotku, Cheetah, Australian Zoo i to jest jakiś gepard, z tego co pamiętam, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, sprawdźcie to i to, no jasne. Podobnie będzie pewnie z, z słoniem z Sumat-, Sumatry, sumatrzańskim dwa tysiące dwudziesty drugi. No i to należałoby podciągnąć pod serię. Niby trzecia moneta z serii, a niekoniecznie, bo pierwsza moneta, która była wydana w, w Australii, z Australii, australijski zoo, australijskie zoo, to była Archie. Zobaczcie, pewnie to już Wam pokazywałem, w dwa tysiące siedemnastym trzy tysiące tylko nakładu, podczas gdy te wszystkie monety to dwadzieścia pięć tysięcy i to jest rolka. Ta sama mennica to wydaje mm, Royal Australian Mint. Tutaj, żeby się do tego dostać, to odkręcamy i wyciągamy. Taki kapsel właśnie jest. Zobaczcie. Archie był pierwszy, później była y, moneta Ravi, wydana bardzo podobnie. No i mamy przerwę, bo mamy siedemnasty, osiemnasty, a tu jest y, dziewiętnastego nie ma. Podobnie, kurczę, jak z tą Super Pete, nie? Że jest jakaś przerwa w serii i jeżeli w jednym roku się nie pojawia, a nie ma jakby kontynuacji rocznej, to jest to zawsze zaskoczenie. No i nie wiem, jak do tego podejść. Według mnie, no ja będę to trzymał jako jedną serię. Ciężko jest znaleźć i tą monetę, i Ravi. W każdym bądź razie, e, no, Powiem Wam, że no dla mnie to jest dosyć spójne, przynajmniej wizerunkowo. Wydanie no, świadczy o tym, że to jednak jest co innego. Mam mieszane uczucia, ale na pewno skoro mam, będą to, będą, będę je trzymał w jednym miejscu i uważał e, jako, jako no, kontynuację serii. Dobra. Czy ktoś z Was ma te monety Archie Ravi? Jak tak, to proszę Was, dajcie znać. E, została nam jeszcze jedna e, przesyłka, ale gadamy, co? Bo już jest dwadzieścia, ponad dwadzieścia minut. Muszę zwrócić uwagę na to, albo nagrywać częściej materiały krótsze. Jak myślicie, jak jest lepiej? Czy po prostu tak jak teraz? To wynika z tego, że no, mm, różnie jest z tym czasem. Pierwsze to nagrać, a drugie to obrobić materiał. Dobrze, że ja mam taki jakby bez cięć, bez, bez zabawy, bez pisania jakichś tam konspektów do storyboardów, jedziemy na, na wolno, nie? Czyli jak, jak jest, tak jest. Zobaczmy, co tutaj mamy. Kolejna, kolejna przesyłka od kolegi tym razem. Pozdrawiam cię. Wow! pięć uncji Siuksa. No nie, no żartuję. Golden State Mint, pięć uncji, konkret, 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 yy, monet, moneta, medal. E, naprawdę fajna. Czuć tę pio-, tą piątkę. Tu e, mamy e, też tego Indianina i bizona z tyłu, ale co ciekawe, oczywiście jest to e, Silver Round, ale dwa tysiące trzynaście jest na nim wybita, widać, że ślad czasu jest jakby odciśnięty. Nie mam tego, mam dużo różnych e, Indiańców. Kiedyś Wam pokazałem i jeszcze raz na pewno pokażę. E, to będzie chyba siódma czy ósma z wizerunku. One są bardzo similarne, ale, ale różnią się jakimiś szczegółami. Jeszcze wrócimy do tego, a tutaj mamy e, wizerunek e, Incus Indian, a wizerunek na złocie, z tego co pamiętam, widuję taki, nie mam niestety, ale a tutaj jakby taki orzeł z siedzący, jakiś taki może z pis dolara. W każdym bądź razie jest to zlepek i jest to Silver Round. Upmex, jak widzicie. O, i mamy bizona. Ten bizon się różni. Tu mamy jakieś H M. A tutaj mamy, zobaczcie, no jest to różnica naprawdę niby podobne, ale niekoniecznie.
No i mam tego parę sztuk. Tutaj mamy bizona, ale tym razem w sztabce. A zobaczcie, tył jest taki jakiś bez jakiejśkolwiek wiadomości, nic się nie dzieje. No za to z przodu się dzieje naj, najwięcej i wszystko widzimy. One ounce Silver Bar. Uuu, no tak, Bry- Brytania, zwykły bulion. Tutaj coś koło brzuszka wbite. To jest do mojej kolekcji Brytek. E, od, no, będę rocznikowo coś tam uzupełniał. O, mamy Nikosia, Nikola Tesla, e, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Różnie bywa z tymi e, monetami. Zobaczcie. Serbski bulion. Bardzo ciekawa seria pokazująca jego dorobek, pomysły i wynalazki. Okej, okej, chciałbym przy, przyspieszyć coś, co my tu jeszcze mamy. Czy znacie taki Silver Round, czyli medal, jeden z pierwszych w ogóle polskich, jakie wyszły, srebrna lokata, srebrna mennica, nie mylić tutaj z, e, ze sklepem. E, tutaj mamy piramidę z, ze sztabek. Ponoć jedna z pierwszych, jakie były, wyszły. E, powiedzcie, czy wiecie coś więcej? Ja uznałem to za rand gładki, no za jakąś taką okazję, bo kiedyś miałem taką, taką właśnie, e, taki sam wizerunek, tylko że w sztabce, a tutaj mamy w formie e, monet. Jedziemy dalej i zaczynają się nam medaliki. Oho. Morgan to też już było, a tutaj mamy kolejnego, kolejną monetę, Golden State Mint monetę. Przepraszam, kolejny raz. To jest, e, są, są medale, nie? I też mamy wizerunek kolejny tego Indianina i jest zupełnie inny niż tamten, zupełnie, no, oczywiście w szczegóły, ale zobaczcie tutaj, e, bardzo fajne, zobaczcie te wilczki. A tutaj mamy z kolei orła. E, Golden State Mint, a tu Silver Shield, dwie różne mennice, przy czym Silver Shield e, e, tłocząc swoje medale pokazuje mm, rok wybicia. To jest fajne. Rzadko to bywa w, w, przy, przy medalach, ale ten rok jednak ma jakieś tam znaczenie później przy, przy przeglądaniu kolekcji. O, wysypują się kolejne mapki.
To jest ciekawy medal. Zobaczcie. Znacie to. No to nic innego jak aztecki kalendarz, tak można powiedzieć, ale zobaczcie tutaj, co się dzieje. Po drugiej stronie nie ma, yy, nie ma władcy, ostatniego władcy Azteków, tylko mamy piramidę aztecką. Fajny, fajny wzór, fajny, fajnie to wygląda. Zobaczcie. Jest trochę inny, ładnie błyszczy. Tamten przyznam, że mi się już przejadł. Co jeszcze? Czy coś jeszcze tutaj nam zalega? Chyba już kończymy na dzisiaj, ale przed końcem mam jeszcze dwie monety. Tak. I tutaj mamy monety do serii African Ants. Zobaczcie. Mamy, to jest na pewno hipopotam, a tutaj mamy, zabijcie mnie, no nie wiem, nie wiem, <laughs> coś bardzo sympatycznego i długousznego, ale no nie wiem, nie pamiętam, co to jest za zwierz. Rwanda, rocznik dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące siedemnasty. No cóż, mamy wszystko otworzone, jeszcze zerkam, wszystko jest już otworzone. E, dzięki, że jesteście. E, zapraszam Was na kolejny materiał. E, będzie coś grubszego, e, może w końcu trochę złota. Zobaczymy. E, kończymy na dziś. Trzymajcie się, Sqosh Stuff i zdrówka, bo to jest ważne. Cześć, cześć.